Witamina B1, nazwa polska, tiamina. Podstawowe korzyści. Poprawa pamięci i zdolności poznawczych. Właściwości neuroprotekcyjne. Stabilizacja nastroju. Regulacja pracy serca. Kontrola przemian metabolicznych. Witamina B1 jest substancją niezbędną dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Uczestniczy w wielu bardzo ważnych przemianach metabolicznych, pełni rolę koenzymu. Posiada właściwości neuroprotekcyjne, reguluje gospodarkę acetylocholinergiczną, stabilizuje nastrój oraz poprawia zdolności poznawcze. Ze względu na to, że poziom tej witaminy jest niski u osób nadużywających alkohol, jej suplementacja pomaga wyjść z nałogu. Reguluje również pracę układu krwionośnego, a także kontroluje poziom cukru we krwi i przeciwdziała powstawaniu powikłań w czasie cukrzycy. Witamina B1 jest modulatorem układu immunologicznego, dzięki czemu jej regularne spożycie przyczynia się do poprawy odporności. Występowanie. Aby uzupełnić zapasy organizmu w tę witaminę, warto jest stosować odpowiednio zbilansowaną dietę. Głównym źródłem tiaminy w żywności są mięso wołowe i wieprzowe oraz ich przetwory, polędwica, schab, kiełbasy, jak również produkty zbożowe oraz warzywa. Wołowina, drożdże, pestki słonecznika, kiełki pszenicy, soczewica czerwona, wieprzowina, otręby pszenne, pistacje, groch, kasza jaglana, orzechy arachidowe, kasza gryczana, groszek zielony, koper, świeża flądra, pstrąg tęczowy, chleb żytni pełnoziarnisty. Jak działa witamina B1? Układ nerwowy. Odpowiednie stężenie tiaminy w organizmie jest niezbędne dla zachowania dobrej kondycji układu nerwowego. Witamina ta odpowiada bowiem głównie za przemiany węglowodanów pochodzących z pokarmu, które stanowią podstawowe źródło energii zarówno dla ciała, jak i dla układu nerwowego.
Właściwości neuroprotekcyjne. Niezależne badania potwierdziły, że tiamina jest zaangażowana w powstawanie osłonek mielinowych. Dzięki temu jej stosowanie jest niezbędne dla zabezpieczenia nerwów przed uszkodzeniami, a także dla zapewnienia właściwej jakości neurotransmisji. Ponadto tiamina jest często podawana pacjentom, którzy mają problem z nadużywaniem alkoholu i tym wybudzanym ze śpiączki. Zaobserwowano, że u osób tych poziom witaminy B1 jest niski i może powodować zaburzenia pamięci. Przyjęcie wysokiej dawki tiaminy w tych przypadkach może tym zmianom przeciwdziałać. Udowodniono także, że istnieje zależność pomiędzy niskim poziomem tej witaminy w organizmie a zwiększonym ryzykiem rozwoju choroby Alzheimera. Uważa się więc, że jej suplementacja może być dobrą i skuteczną metodą prewencji tej choroby. Gospodarka acetylocholinowa. Wykazano, że witamina B1 hamuje aktywność esterazy acetylocholinowej, która jest enzymem rozkładającym jeden z najważniejszych neuroprzekaźników acetylocholinę na cholinę i resztę kwasu octowego. W efekcie suplementacja tiaminy skutkuje zwiększeniem aktywności tego neuroprzekaźnika, a także usprawnia jego gospodarkę. Badania pokazały, że regularne przyjmowanie tiaminy poprawia zdolność koncentracji, zwiększa poziom dostępnej energii, pomaga w zwalczaniu przewlekłego stresu oraz przeciwdziała pojawiającej się wraz z wiekiem utracie pamięci. W jednej z prób klinicznych udowodniono także, że witamina B1 przyspiesza czas reakcji, a tym samym zwiększa pewność siebie. Nastrój. Witamina B1 podnosi odporność organizmu na stres, dlatego często określa się ją mianem witaminy przeciwstresowej. Jej rola polega bowiem na dostarczeniu energii niezbędnej do prawidłowego funkcjonowania, a tym samym zapewnia dobry nastrój i zwiększoną motywację. W efekcie witamina ta przeciwdziała pojawieniu się stanów depresyjnych i ma pozytywny wpływ na ogólne samopoczucie. Zmysł wzroku. Naukowcy udowodnili, że tiamina pomaga w profilaktyce chorób oczu, takich jak zaćma i jaskra. Witamina ta zaangażowana jest bowiem w przekazywanie sygnału pomiędzy neuronami i mięśniami. Wykazano więc, że ma ona duże znaczenie w transmisji impulsu generowanego w oku do ośrodka wzroku znajdującego się w mózgu. W efekcie odpowiednie stężenie tiaminy w organizmie jest niezbędne do regulacji pracy gałek ocznych oraz do ich akomodacji. Alkoholizm.
Alkohol w znacznym stopniu zmniejsza przyswajalność witaminy B1 w organizmie, dlatego u osób z problemem alkoholowym jej stężenie jest zazwyczaj niskie. W jednym z badań wykazano, że uczestnicy, którzy nadużywają alkoholu, częściej zapadają na poważną chorobę układu nerwowego określaną jako zespół Wernickiego-Korsakowa, w przebiegu której pojawiają się zaburzenia ruchu gałek ocznych, problemy z chodzeniem, brak koordynacji ruchowej, nierówność źrenic oraz nieprawidłowa reakcja na światło. Podawanie tiaminy uczestnikom próby klinicznej skutkowało łagodzeniem objawów tego schorzenia, a także zmniejszeniem ryzyka zachorowalności. Naukowcy przekonują także, że tiamina może być pomocna przy terapiach uzależnień alkoholu. Zwiększenie jej stężenia w organizmie ogranicza bowiem negatywne skutki odstawienia i przeciwdziała nawrotom choroby. Układ odpornościowy. Odporność organizmu zależy w dużej mierze od jego zdolności do przyswajania składników odżywczych, w tym głównie witamin i minerałów pochodzących z pożywienia. Szczególną rolę w tym przypadku odgrywa witamina B1, gdyż nasila sekrecję kwasu solnego w żołądku, a tym samym usprawnia proces trawienia. Odpowiednie rozłożenie pokarmu zapewnia z kolei większą dostępność zawartych w nim składników i ich lepsze wchłanianie. Ponadto w niezależnych badaniach wykazano, że tiamina ma wpływ na napięcie mięśni występujących w ścianach przewodu pokarmowego, a tym samym gwarantuje jego prawidłowe funkcjonowanie. Działanie to także przekłada się na zwiększenie ilości wchłanianych substancji odżywczych. Układ krwionośny. Odpowiedni poziom tiaminy w organizmie jest niezbędny do prawidłowego przebiegu procesu syntezy acetylocholiny. Jest to bardzo ważny neuroprzekaźnik, który odpowiada za transmisję sygnałów pomiędzy mięśniami a komórkami nerwowymi. Jednym z najważniejszych mięśni w organizmie jest serce, dlatego właściwe stężenie tiaminy pomaga regulować jego pracę. Wyniki badań sugerują także, że suplementacja witaminy B1 wspiera funkcje skurczowe i rozkurczowe serca i jest niezbędna w przypadku leczenia niewydolności tego narządu. Cukrzyca. W wielu niezależnych badaniach wykazano, że suplementacja tiaminy poprawia samopoczucie osób cierpiących na cukrzycę, a także spowalnia postęp choroby.
Regularne przyjmowanie witaminy B1 ma również znaczenie w ograniczaniu negatywnych skutków podwyższonego stężenia glukozy we krwi. Udowodniono, że witamina ta hamuje proces glikacji białek oraz stres oksydacyjny, które mogą doprowadzić do uszkodzenia nerwów wzrokowych, a w niektórych przypadkach także do zniszczeń nerwów obwodowych, w efekcie czego dochodzi do wystąpienia polineuropatii obwodowej. W jednej z prób klinicznych, którą przeprowadził zespół badawczy z Uniwersytetu w Gießen, wzięło udział 24 diabetyków. Przez 12 tygodni uczestnikom badania podawano witaminę B1. Po tym czasie odnotowano mniejszą częstotliwość występowania objawów polineuropatii. Kolejne badanie wykazało także, że gdy osoby chore na cukrzycę przyjmują witaminę B1, to znacznie rzadziej chorują na nefropatię, czyli zaburzenia pracy nerek. Metabolizm. Tiamina jest niezbędna w produkcji adenozynotrifosforanu, ATP, najważniejszego przenośnika energii w mitochondriach komórek organizmu. Ponadto witamina B1 uczestniczy w konwersji węglowodanów do glukozy. Ta ostatnia jest głównym substratem energetycznym, napędzającym metabolizm. Biologicznie czynną postacią witaminy B1 jest pirofosforan tiaminy, który z kolei pełni funkcję koenzymu, niebiałkowa część białek, ważnych enzymów, dekarboksylazy ketokwasów oraz transketolazy. Wykazano także, że tiamina odgrywa kluczową rolę w produkcji czerwonych krwinek, które generują bieżącą energię w ludzkim organizmie. W związku z tymi funkcjami, witamina B1 często określana jest jako substancja proenergetyczna, a tym samym jej suplementacja przekłada się na regulację metabolizmu. Zespół napięcia przedmiesiączkowego. Wyniki przeprowadzonych badań sugerują, że suplementacja witaminy B1 wpływa korzystnie na zmniejszenie negatywnych symptomów fizycznych oraz psychicznych w czasie zespołu napięcia przedmiesiączkowego, PMS, Premenstrual Syndrome. W jednej z prób klinicznych uczestniczyło 80 kobiet z PMS, które podzielono na dwie grupy. Uczestniczkom z pierwszej podawano codziennie witaminę B1, z drugiej natomiast placebo. Wśród pań przeprowadzano kontrolne ankiety i odnotowano, że przyjmowanie tiaminy przez kilka dni skutkuje redukcją objawów PMS o niemal 35%. Uczestniczki, które stosowały witaminę, zgłaszały również mniejsze uczucie zmęczenia, redukcję wahań nastroju, ograniczenie drażliwości, a także wzrost libido i lepsze samopoczucie. Ponadto część z nich deklarowała brak problemów ze snem oraz dolegliwości żołądkowych.
Jak stosować witaminę B1? Standardowa dzienna dawka tiaminy wynosi 100 do 300 mg. Ilość tę można przyjmować jednorazowo bądź rozdzielić na kilka mniejszych porcji. Ze względu na to, że witamina ta jest rozpuszczalna w wodzie, najlepiej jest ją przyjmować bez posiłku. Warto pamiętać, że w przypadku nadużywania alkoholu oraz zaburzeń pracy wątroby, przyswajalność witaminy B1 znacznie się zmniejsza. Czynnikami pogarszającymi wchłanianie tiaminy są także kofeina, niektóre antybiotyki, soda spożywcza, środki antykoncepcyjne, diuretyki oraz schorzenia układu pokarmowego. W sytuacjach tych konieczne jest więc przyjmowanie jej większych dawek. Bioprzyswajalność tiaminy natomiast można poprawić przy jednoczesnym suplementowaniu witaminy B2, B3, witaminy C, witaminy E, a także manganu czy magnezu. Informacje w filmie mają charakter czysto informacyjny. W razie problemów ze zdrowiem skontaktuj się z lekarzem. Leczenie na własną rękę może być niebezpieczne. Zapraszam do subskrypcji.